KlopBabcia, uruchamiam teraz nowy podkanałek, bo wiecie, że ja ciągle uruchamiam nowe podkanałki, bo jestem niecierpliwa. Musi być cały czas coś nowego. Więc teraz uruchamiam taki podkanałek pod tytułem KlopBabcia codziennie. To będą krótkie filmiki o niczym albo o czymś. Pada śnieg, drżą płatki jak motyle. Ziemia jest jak biały nieba brzeg. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o popatrz. Juhu!